Myślę, że każdego, kto grał w gry z serii Wiedźmin, dręczy jedno bardzo ważne pytanie. Kiedy będziemy mieli okazję zagrać w nowe przygody? I niestety jest to pytanie, na które nie potrafię Wam odpowiedzieć, ale mogę Wam odpowiedzieć, że są takie przygody Geralta Wiedźmina, którymi warto, naprawdę warto się zainteresować. A mowa tutaj o serii komiksowej. Niedawno Egmont na polski rynek wypuścił kontynuację serii komiksowej Wiedźmin Wiedźmi Lament. I dzisiaj w tym filmiku odpowiemy sobie, czy warto się zainteresować tą pozycją, ponieważ jest to już szósty zeszyt, jeżeli chodzi o przygody Geralta Wiedźmina, a że każdy tom opowiada osobną, oddzielną historię przygód Geralta, więc za każdym razem spoglądamy na ten komiks zupełnie od nowa. Tym razem do komiksu Wiedźmi Lament scenariusz wykonał Bartosz Sztybor, natomiast rysunki Vanessa R. Del Rey. Storyboardy z kolei wykonał John Starr, a kolory położył Jordi Bellar. Jak się okazuje, okładka też jest rysowana przez kogoś innego, bo jest to Stefan Coildi. I wiem, że może to się wydawać dziwne, że ja tak za każdym razem wyczytuję te wszystkie osoby, ale robię to ze względu na to, że po prostu czuję duży szacunek do twórców komiksów i po prostu chcę w jakiś sposób podkreślić każdą osobę, która wzięła udział w stworzeniu tego skądinąd niezwykłego komiksu. Bartosz Sztybor to scenarzysta już bardzo uznany. Stworzył on m.in. scenariusze do komiksów z serii Cyberpunk 2077. Ale czy w przypadku Wiedźmina jest równie dobrze? Już mogę odpowiedzieć, że tak, zdecydowanie. Scenariusz to jest jedna z najmocniejszych rzeczy w tym komiksie, aby nie powiedzieć najlepsza. Jak wiadomo, wszystko jest kwestią gustu, ale akurat jeżeli chodzi o rysunki w tym komiksie, to one podobają mi się naprawdę bardzo. Są niezwykle specyficzne, rysowane bardzo grubą, czarną kreską, ale Vanessa R. Del Rey według mnie zrobiła świetną robotę w ukazaniu dokładnie tego, co chciał przekazać scenarzysta, czyli takiego żeby wam za dużo nie zdradzać stanu wątpliwości u Geralta. Przejdźmy jednak wreszcie do historii. Fabuła komiksu krąży wokół kolejnego zlecenia Geralta, tym razem Geralt udaje się do pewnej wsi i likwiduje tam potwora. Tym razem jest to Laima, którą mieszkańcy miasteczka decydują się spalić na stosie. I Wiedźmin, obserwując tą egzekucję, zaczyna odczuwać wyrzuty sumienia, czy aby na pewno dobrze zrobił. Te wątpliwości, które pojawiają się w sercu Geralta, zaczynają go dręczyć i zaczyna mieć on także bardzo niepokojące sny. Powoli zaczyna dopytywać w temacie o sprawę, co tak naprawdę wydarzyło się w miasteczku, że zdecydowano się go zatrudnić do zlikwidowania Lajmy. I jak to często w baśniach o Wiedźminie bywa, okazuje się, że potwór był nie tylko i wyłącznie jeden. Nie byłabym sobą oczywiście, gdybym nie poszukała kilku informacji na temat Lajmy, czym ona tak naprawdę jest. I znalazłam informację, że była to bałtyjska bogini losu, która pojawiała się przy dziecku i określała jego los przy jego narodzinach. Z reguły pojawiała się w postaci staruszki, co by się w sumie zgadzało z komiksem Wiedźmi Lament, ponieważ tutaj Lajma faktycznie była staruszką, ale taką staruszką dość atrakcyjną, jak to często w świecie Wiedźmina. Przedziwne sny, których małą dawkę macie tutaj na tej stronie, która jest naprawdę według mnie świetnie rozrysowana, prowadzą Geralta do pewnego śledztwa. Wyrusza on do lasu w poszukiwaniu pewnej młodej dziewczyny i tam napotyka grupę wiedźm. Geralt jednak nie zdąży sięgnąć po miecz, ponieważ wyląduje na grupie terapeutycznej i uważam, że to jest naprawdę świetny wątek w tym komiksie. Muszę w tym momencie zakończyć opisywanie fabuły, ponieważ za dużo bym wam zdradziła, ale osobiście muszę powiedzieć, że jest to jedna z ciekawszych przygód, jaką czytałam na temat Wiedźmina i uważam, że w ogóle od poprzedniego tomu i ten tom, jeżeli chodzi o serię komiksową Wiedźmina, to Wiedźmin wspina się powoli na wyżyny. Naprawdę świetne są te scenariusze i widać, że Polacy mają po prostu dryg do pisania scenariuszy o Wiedźminie. A zwłaszcza Bartosz Sztybor, który napisał także scenariusz do komiksu Zatarte Wspomnienia i przyznam, że zarówno tamten komiks, jak i ten plasują się na bardzo podobnym poziomie jakościowym, więc jeżeli podobał się Wam poprzedni tom, to zdecydowanie polecam zakupienie również tego, ponieważ będziecie się bawić świetnie. Chociaż może określenie bawić się to nie jest najszczęśliwsze określenie, ponieważ historia opowiedziana w tym komiksie jest niezwykle ciężka, niezwykle poważna, porusza bardzo poważne tematy, a na sam koniec scenarzysta nam funduje taki obuch w głowę, tak ciężki kaliber tego, co się wydarzyło w tej wiosce, że osobom co wrażliwszym po prostu polecam przygotować chusteczki, bo naprawdę jest to bardzo poważny temat i bardzo się cieszę, że został poruszony właśnie w ten sposób w tym komiksie i to w dodatku w serii Wiedźmin, która myślę trafi do bardzo wielu osób. Dodatkowo w trakcie czytania komiksu nieustannie co jakiś czas będziemy dostrzegać takie napisy ułożone z gałęzi. Na początku nie będzie wiadomo, o co chodzi, ale oczywiście w pewnym momencie dowiemy się, skąd się pojawiają te napisy i ponownie, trochę tak jak w przypadku poprzedniego komiksu, warto ten komiks przeczytać dwa razy, ponieważ kiedy już znamy koncept, kiedy znamy zakończenie, to w tym momencie dostrzegamy nieco więcej, ale też możemy podziwiać i dostrzec, jak bardzo zaawansowane było tworzenie tych ilustracji, ponieważ zawierają one pewne elementy, które później składają się na finał całego komiksu. Więc jeżeli jesteście fanami takiego komiksu, który jest bardzo złożony i rozbudowany i także atrakcyjny pod bardzo wieloma względami, zarówno scenariusza, jak i ilustracji, to to jest naprawdę świetna pozycja i myślę, że nawet wychodzi trochę poza ramy Wiedźmina i może ją przeczytać każdy, kto po prostu nie jest fanem Geralta, Wiedźmina, całej serii, ale chce przeczytać ciekawy, ambitny i interesujący komiks. Na sam koniec klasycznie przyjrzymy się wydaniu od Egmontu, ponieważ jest tu kilka takich elementów, które na pewno się Wam spodobają i jeżeli się będę powtarzać, że podobają mi się strasznie ilustracje, to wybaczcie, bo po prostu tak jest.
Okładka komiksu jest oczywiście bardzo ładna, ale ponownie mamy tutaj ten problem, który często zauważam w przypadku komiksów zachodnich, że inny ilustrator został zatrudniony do stworzenia okładki, a zupełnie innego typu ilustracje znajdujemy w środku, więc jeżeli ktoś się kieruje tylko i wyłącznie wglądem okładki, jak na przykład komiks jest zafoliowany, to może się nieco rozczarować, ponieważ sposób rysowania jest zupełnie inny w środku niż na okładce, aczkolwiek dla mnie wciąż bardzo dobry. Pomiędzy rozdziałami znajdziecie pojedyncze ilustracje, które jeszcze dodatkowo wzbogacą Wasze doświadczenie, natomiast na samym końcu mamy zestaw okładek alternatywnych. I tu będę znowu się powtarzać, ale patrzcie na te ilustracje. Są absolutnie przepiękne. Chciałabym mieć każdą, absolutnie każdą w formie plakatu do kupienia i podejrzewam, że niedługo zabrakłoby mi miejsca w mieszkaniu, ponieważ według mnie kolorystyka, stylistyka i to, jak to wygląda, to jest absolutne mistrzostwo. I wyjątkowo w przypadku tego tomu miałabym naprawdę ogromny problem, jeżeli ktoś kazałby mi wybrać ilustrację na okładkę, ponieważ uważam, że każda z nich jest świetna, pięknie się prezentuje i każdą chciałabym umieścić na okładce. Myślę, że możemy sobie to podziwiać w ciszy. Świetne. Poza ilustracjami nie ma już więcej dodatków, żadnych wywiadów ani szkiców, ale mamy taką małą ściągawkę, jeżeli zastanawiacie się, jakich jeszcze tomów i komiksów z serii Wiedźmina nie posiadacie w swojej kolekcji, jak najbardziej jest tutaj mała pomoc na samym końcu. Tyle ode mnie, jeżeli chodzi o Wiedźmi Lament. Ja osobiście jestem wielką fanką i po tym poziomie oczekuję już tylko i wyłącznie lepszego. Aż się trochę boję sięgać po kolejne komiksy z serii Wiedźmin, ponieważ jeżeli już dotarliśmy na ten poziom, to co będzie potem? Natomiast jaka jest Wasza opinia? Chętnie przeczytam Wasze komentarze. Czy dzięki temu filmikowi dowiedzieliście się, że istnieje ten komiks, czy być może już czytaliście i zakupiliście, to wpiszcie mi w komentarze, jaka jest Wasza opinia. Jeżeli jest zupełnie inna, to oczywiście, że możecie napisać, jak najbardziej możemy podyskutować na ten temat. Każdy ma prawo do własnej opinii. Natomiast ja na dzisiaj bardzo dziękuję Wam za oglądanie. Mam nadzieję oczywiście, że Wam się filmik podobał, a jeżeli tak, to dawajcie mi lajki, możecie kliknąć suba, kliknąć dzwoneczek, wtedy dowiecie się, kiedy jest najnowsze wideo, a także udostępnić to nagranie wideo, ten YouTube, mój YouTube. <laughs> Nieważne, zapraszam Was już na kolejny filmik. Natomiast ja dzisiaj życzę Wam świetnego dnia, mam nadzieję, że będziecie mieć dobry dzień i przeczytacie sobie dzisiaj jeszcze coś fajnego, na przykład Wiedźmina. I do zobaczenia już w kolejnym odcinku i w kolejnej recenzji komiksowej. Dzięki raz jeszcze i pa pa! Niedawno Egmont wypuścił na polski rynek kontynuację serii komiksowej Wiedźmin Wiedźmi Lament i dzisiaj w tym filmiku odpowiemy sobie, czy jest dobrze, czy być może lepiej, czy być może gorzej, ponieważ jest to już szósta część komiksu. Szósta? <laughs> Tak, szósta. Wypiłam tylko jedną kawę. Tylko jedną.